Robert Lewandowski już na dobre zadomowił się w stolicy Katalonii, odkąd kilka lat temu przeniósł się z Niemiec do Hiszpanii. Polak we wtorek wraz z kolegami stanie przed szansą awansu do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Całkiem możliwe, że doświadczony napastnik opuści Stadion Olimpijski podwójnie szczęśliwy, to wszystko za sprawą ogromnej szansy, jaka stoi przed nim otworem. O wszystkim w poniedziałek rozpisali się dziennikarze sportu. W tle pojawiło się nazwisko legendarnego Ronaldinho. Sympatycy Blaugrany nie mogą narzekać na Roberta Lewandowskiego, momentami strzela jak na zawołanie, a w trwającej kampanii przeżywa drugą młodość. Wszystko to zawdzięcza przyjściu Hansiego Flicka. Pod batutą Niemca nasz rodak regularnie trafia do siatki, co znajduje odzwierciedlenie w klasyfikacji Złotego Buta oraz w rywalizacji o tytuł Króla Strzelców La Ligi, w której Lewy zajmuje czołowe miejsce, obserwowany między innymi przez Kyliana Mbappé. Nic dziwnego, że mało kto w stolicy Katalonii chce pozbyć się doświadczonego snajpera. Ostatnio mnóstwo pozytywnego szumu wśród kibiców wywołały słowa Piniego Zahaviego, który stwierdził: To nieprawda, że są oferty z Ligi Saudyjskiej. Nie otrzymaliśmy żadnej oficjalnej oferty i żaden klub saudyjski nie kontaktował się z nami w sprawie Roberta. Lewandowski jest szczęśliwy w Barcelonie i pozostanie tam na następny sezon. Mamy kontrakt z klubem i szanujemy go do końca. Kapitan reprezentacji Polski przez kilka lat gry dla F C Barcelona już zapisał się złotymi zgłoskami w historii klubu. Kolejny wyjątkowy moment może nadejść we wtorkowy wieczór, jak informuje sport kropka es. Chodzi o zrównanie się z Ronaldinho oraz Bakero w liczbie strzelonych bramek dla Blaugrany, od kiedy nosi koszulkę Barcelony, trafił już dziewięćdziesiąt trzy gole w stu trzydziestu trzech meczach, co stawia go w uprzywilejowanej pozycji w kontekście historycznego bilansu klubu. Podkreślił Ivan San Antonio, który trzyma kciuki, by piłkarz z numerem dziewiątym wpisał się na listę strzelców. Wówczas przed nim znajdą się między innymi Pedro dziewięćdziesiąt dziewięć, Asensio sto jeden oraz Neymar sto pięć, a oni również mogą zostać wyprzedzeni, jeśli Lewandowski nie spuści z tonu.